Hej, posłuchajcie, dostaliśmy właśnie tytuły pierwszych dziesięciu odcinków trzeciego sezonu Powstania Smoków. No i naprawdę powiem wam, że ja już czuję ten nadchodzący trzeci sezon. Nie mogę się doczekać. Co do samych tytułów, to no cóż, nie jest to nic specjalnego, ale spróbujemy sobie z nich jak najwięcej wywnioskować. Odcinek pierwszy. Zagubiony. I ja tutaj obstawiam Arina lub oczywiście Jaya, no bo to są tacy zaginieni towarzysze ninja i pewnie w tym odcinku zobaczymy, co się z nimi aktualnie dzieje. I ja tutaj bardziej obstawiam na Jaya, bo o nim wiemy dużo mniej, no a Arin wiadomo, gdzieś tam się kręci z Lordem Rasem. No ale czas pokaże. Odcinek drugi, Niesamowity obiekt podziwu i ten tytuł brzmi naprawdę dziwnie, szczególnie po przetłumaczeniu na polski, no ale wiadomo, ja jakimś zawodowym tłumaczem nie jestem, więc pewnie oficjalny tłumacz Ninjago wykombinuje coś ciekawego. I kto lub co to może być? No to pewnie będzie jakiś ważny gość podziwiany przez innych i na razie mi tutaj pasuje tylko kiełogrzmot, no ale ja nie wiem, czy piątka go podziwia, czy raczej służą mu licząc na jakieś korzyści. Z tego nie za bardzo jest co wywnioskować, czas pokaże. Odcinek trzeci, w wymiarze duchów. I o tym to ja mógłbym zrobić cały osobny odcinek, bo naprawdę może się tu wydarzyć masa wspaniałych rzeczy. I choć jest to dość oczywiste, że w tej krainie duchów zobaczymy, jak Morro ucieka do świata żywych, albo ninja tam jakoś trafią i spotkają Morro, to w moich najgłębszych marzeniach Morro spotka tam dobrego Garmadona. No bo przecież w sezonie ósmym wskrzeszono tylko jego złą część, a dobra cały czas gdzieś tam w krainie umarłych sobie siedzi. No, możliwości jest wiele, na ten odcinek czekam chyba najbardziej. Odcinek czwarty, Najeźdźcy. I myślę, że w tym odcinku poznamy Dragonian, ale nie oni będą tymi najeźdźcami, tylko ninja, bo skoro Dragonianie są strażnikami Kiełogrzmota, to pewnie kiedy ninja przyjdą na ich tereny w poszukiwaniu ostrzy, zostaną przez Dragonian nazwani najeźdźcami i rozpocznie się ich wrogość. A później jeszcze piątka jakoś Dragonian zmanipuluje, że oni chcą chronić ostrza i dlatego Dragonianie będą im służyć. Ze wszystkich teorii ta mi najsensowniej brzmi. Odcinek piąty, jedyny przetrwaniec. I ja szczerze nie mam zielonego pojęcia, kto to może być. No bo na początku nasunął mi się Arakor jako jedyny dżin z Ninjago, ale przecież Nadakan również przetrwał. Co prawda siedzi w lampie, ale żyje. No tyle, że odcinek, w którym pojawił się Arakor, był zatytułowany Ostatni Dżin, więc może jednak? Potwierdzeniem tego mógłby być tytuł kolejnego odcinka, czyli Spełnione życzenia. I tam już na pewno wystąpi Arakor. I dobrze, bo to spoko postać, ale nie wiem za bardzo, jakie to życzenia mogłyby być. No bo taki dżin jest naprawdę potężny i przecież jakby spotkali go ninja, to mogliby poprosić o uwięzienie piątki, ale pewnie będzie to miało jakieś ograniczenia, że Arakor wciąż jest słaby i nie może spełniać takich dużych życzeń, bla bla bla. Ale i tak dużo bardziej prawdopodobne jest to, że on zostanie schwytany przez piątkę i każą mu spełnić życzenie uwolnienia kiełogrzmota lub przynajmniej odnalezienia pryzmatycznych ostrzy. Odcinek siódmy. Prośba Smoczej Wysokości. I to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent chodzi o arcysmoka skupienia, bo ma się on pojawić nie tylko we flashbacku i skoro jest on najważniejszym smokiem źródła, to zapewne nazywają go właśnie Wasza Wysokość lub tak jak w tytule Smocza Wysokość. I zastanawiam się, o co może on ich prosić, bo z piątką będą wtedy walczyć przez cały sezon. A ten odcinek jest już grubo po połowie, więc wątpię, żeby dopiero teraz prosił ich o powstrzymanie zakazanych. No chyba że przez poprzednie odcinki ninja będą raczej szukać Arina i Jaya niż walczyć z piątką. I dopiero właśnie po tym, jak zakazani schwytają Arakora i każą mu spełnić życzenie odnalezienia ostrzy, arcysmok stwierdzi, że to zaszło za daleko i poprosi ninja o pomoc. Odcinek ósmy. Zderzenie. I ten tytuł kojarzy mi się jedynie z fuzją. No ale czy to możliwe, żeby już w trzecim sezonie wyjawili sekret fuzji? Wątpię, aczkolwiek to jedyne, z czym może kojarzyć mi się ten tytuł, no ale prawdopodobnie dostaniemy tam jedynie więcej flashbacków z fuzji i jakieś strzępkowe informacje. Odcinek dziewiąty i dziesiąty to łańcuchy chaosu i smok strzaskania. No i to jest taki po prostu klasyczny epicki finał. I trochę powiedziałem to tak, że zabrzmiało jak coś błahego, ale w żadnym razie, a wręcz przeciwnie. Moje przypuszczenia się sprawdzają, że Kiełogrzmota uwolnią już w pierwszej części drugiego sezonu i cała druga połowa będzie dla niego. I jeszcze tak wtrącę, że Łańcuchy Chaosu to jest chyba najlepszy możliwy tytuł dla tego odcinka. Ja nie wiem, kto to wymyślał, ale brawa dla tego gościa. To po prostu brzmi tak potężnie, tak fantastycznie, no nie mogę się doczekać. Pewnie w tym odcinku będzie jakaś dramatyczna walka w miejscu, gdzie smok chaosu został uwięziony, a ninja ostatecznie przegrają i kiełogrzmot zostanie uwolniony, a odcinek dziesiąty no to po prostu rozwałka, panika i zapowiedź tego, jak trudno ninja będą mieć w trzecim sezonie. To już wszystko na dziś, do zobaczenia!